Siema, chciałbyś wygrać takiego skina za darmo? Wystarczy, że napiszesz jakiś komentarz i dodasz przy nim nick z Discorda.
Wszystkie komentarze będą liczone od piętnastego do trzydziestego dnia każdego miesiąca. Wyniki możesz zobaczyć na moim Twitchu.
Każdy wygrany komentarz z pod każdego odcinka to jest jedno miejsce na kole. Na koniec wejdź na mojego Discorda i wyślij potwierdzenie użycia kodu Szymonekk na G cztery Skins. Powodzenia w losowaniu.
Siemano, siemano, dzisiaj kolejny odcinek oczywiście ze strony G cztery Skins, na której macie event, także wbijajcie na stronę i korzystajcie, póki on jest, bo no słuchajcie, możecie mieć swoją wyspę, tak? <clears throat> Także dzisiaj w ty, tym odcinku przypominam dla każdego, używajcie kodu Szymonekk, który daje wam plus pięć procent do każdego depozytu i darmową skrzynkę na start. Skrzynka na start, Milspec za darmo, zobaczmy, co nam dzisiaj daje skrzynka dwa osiemdziesiąt osiem, także zapraszam widza na odebranie. Strona dla osób pełnoletnich oczywiście, no a dzisiaj innowacyjnie bitwy ze samych skrzynek twórców, tak? Także zobaczmy, co nam da. Zobaczymy, ile to wyniesie, to może walniemy razy dwa. Wszystkie skrzyneczki twórców. Mam nadzieję, że nikogo nie pominąłem tutaj misklikiem, ale chyba nie. I to jest tysiąc sześćset złotych. Także spróbujemy takie batelki na trzech. No i zobaczmy sobie, czy to coś nam da. Najdroższa skrzynka. <laughs> Ojo. Pozdrawiam serdecznie Sizi Wariata z G klasy. Yy, najdroższa skrzynka twórców to jest chyba Wronka, czterysta złotych. Moja tutaj jest za trzydzieści osiem. Jak na razie, także zapraszamy. I pierwsza skrzynka Goldstone. Fajnie daje. dwa sześćdziesiąt. Pamiętajcie widzowie oczywiście, że drop nie musi dla was tak oddać jak dla mnie z tych skrzynek, także pamiętajcie, że jest zawsze ryzyko. Dla mnie może z tej bitwy wylecieć na przykład cztery tysiące złotych, a dla was może na przykład wylecieć nawet pięćset, także pamiętajcie, zawsze z głową, bo zawsze jest ryzyko, ale tutaj trzy złote. Nie wiem, ile niektóre skrzynki kosztu-, kosztują. Oj, tutaj to tak o. Nie wiem, nie wiem, nie wiem ile niektóre skrzynki kosztują, także ciężko jest mi ocenić, czy to fajnie rzuca, czy nie. No ale wy widzowie na pewno bardziej wiecie. Także zobaczmy. O, tutaj fajnie, osiemdziesiąt cztery sypło tutaj dla wariata. Oczywiście pozdrawiamy serdecznie. Kolejna skrzyneczka, cyk. Okej, okej. Tutaj łysy. Okej, dwadzieścia pięć. Chyba git, bo to jego chyba z osiemnaście albo szesnaście. Coś takiego, fajnie daje. Dobra. U, tu chyba cztery dychy. trzydzieści cztery, okej, fajnie. I teraz nasza. Zobaczymy, czy Szymonek coś sypnie. Aj, Szymonek, jaka sraka, nie? Aj, karamba. Szkoda. Szkoda, szkoda, że tak dało, bo... No, mógł lepiej, mógł lepiej, tak? No i tutaj zobaczmy. Okej, stówka, fajnie. Tutaj kolejna. To jest chyba w ogóle jedyna skrzynka dziewczyny tak w sumie z tych partnerskich, z tego co tak chyba sobie analizuję. Chyba jest jedyna, tak? Chyba że ktoś jeszcze jest, ale nie, chyba tylko ona, także... No i fajnie dała w sumie ta skrzynka, pi-, yy, pięćdziesiąt ten, pięćdziesiąt złotych, fajnie tutaj rzuciło. Oj, uspik dwieście, uuu! Ładnie skaucik, oj, wszystko, wszystko. Bombki strzelił, nie? Niestety. <gasps> Niesamowite, co jest grane? No, pozdrawiam serdecznie tutaj, tak, hazardzistę, tak, twitchowego. Dziękuję serdecznie tutaj za cztery dzie-, ja nie mogę. Chory drop, chory drop. tysiąc sześćset złotych, siedem tysięcy. No widzowie, pamię-, ale pamiętajcie, to jest ryzyko, tak, ale joje mogę. Idziemy zobaczyć procenty, nie? No tego się nie spodziewałem. Pierwszy raz, szczerze, z tej skrzynki mi coś poleciało. To jest drugi najlepszy skin tu, nie? Ja nie mogę, tylko lepszy jest chore. No ale dziękujemy serdecznie, tak? No to co? To może jeszcze na jedną nóżkę walniemy taką samą i zobaczymy, czy tutaj coś jeszcze mocniej da. A może teraz od najdroższej, od najdroższej. Zmieniamy schemat, od najdroższej, od najdroższej. Okej, widzę mniej więcej ceny, okej, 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 widzę mniej więcej ceny. I walniemy sobie teraz na czterech. I tak jesteśmy na takim plusie, co nam szkodzi. Sprzedajemy oczywiście sześć dwieście, cyk, cyk, sześćset praktycznie, cyk, sto czterdzieści, cyk. No nie, dropik jest fajny, nie? dwanaście tysięcy. Chory profit, chory profit. Zobaczmy, co nam da. Od najdroższej teraz. I w drugą. Ulala, no tutaj zaczynamy, no grubo. Pamiętajmy, że schodzimy cały czas z ceny. Uliś, jajajajaj. Hm. Tutaj ten piękny motylek. O, ależ piękny. Powiem wam szczerze, ogólnie motylki top jeden. Yy, no i jak już gadamy o motylkach, oczywiście zapraszam wszystkich serdecznie na Discorda i na Twitcha, bo trwa obecnie konkurs na motylka. Bardzo fajnego. Także warto sobie wejść i używać kodu Szymonekk. Bonusowa również jest nagroda, uspik, ale nie będę wam wszystkiego zdradzał. Zapraszam na Discorda, macie kanał konkurs, yy, chyba Twitch. Tam jest taka kropka fioletowa, konkurs sierpień, coś takiego, także możecie sobie wejść, zobaczyć, bo naprawdę warto moim zdaniem, bo fajna koska, a nic was to praktycznie nie kosztuje, bo jeśli chcecie sobie zakręcić, to macie dzięki temu możliwość wygrania jeszcze czegoś fajnego. No i jak na razie to się prezentuje? No na razie przegrywamy. O, Szymonek tutaj fajnie, osiemnaście dał. Fajnie. No ale już schodzimy z tej półki wysokocenowej, także wątpię, że tutaj naprawdę coś nam da. No chyba przegraliśmy tutaj. No Henry mi się wydaje, Henry jednak tutaj A W K za czterysta, Kosa za osiemset, no.
Chyba Henry, chyba Henry. Ale zobaczymy, nic nie można tutaj zapeszać, bo nie wiadomo, co nam rzuci, tak? O, cyk. Okej, tu chyba dobrze dało. Bo schodzimy już tu ceny, tu gdzieś chyba koło okolicy, nie wiem, z czternaście złotych, coś takiego było. Także fajnie dało Galila. Kolejna skrzynka tutaj ta M K. Znowu ten digielek, fajnie tutaj rzuca tego digielka, pięćdziesiąt siedem, fajnie. Okej. No schodzimy już do niskiej. Nie wydaje mi się, że tutaj coś się zmieni, ale no nie wiadomo, nie wiadomo. No może w s-, w jakiejś którejś skrzynce jest jakiś mały procencik na kostkę za, no te skromne oczywiście dwa tysiące, tak żebyśmy wygrali. Ale ja i tak jestem zadowolony. dwanaście tysięcy profitu, bardzo fajnie. Na pewno sobie na streamie coś pootwieramy, także będzie fajnie. No i ostatnia skrzyneczka Goldson. No i Goldson za dwojaka. Fajnie rzucił. Fajnie rzucił. No przegrywamy, ale nam już wystarczy. Profit jest i tak kolosalny. cztery tysiące czterysta, także taka batelka moim zdaniem fajna, szczerze. tysiąc trzysta złotych, a znowu mamy profit. Fajne. Fajna, fajny pomysł i moim zdaniem fajna bitwa, tak? Także ja dziękuję serdecznie za obejrzenie tego odcinka. Dużo zdrówka dla was. Jeśli ktoś ma budżet, może spróbować. Pamiętajcie, ryzyko zawsze jest, także z głową. Dziękuję serdecznie za obejrzenie. Do następnego. Siemano.